Cześć, siemano, z tej strony Adrian P L.
Halo.
Dzisiaj jesteśmy na serwerze M S G. Zagramy sobie w tryb Super Craft Brothers. Dzisiaj ze mną jest...
Kozak! Wow!
O, grzyb... mapka grzybowa.
A ja już tłukę Blaze'a.
Wybraliśmy specjalnie mapkę grzybową.
Ja już tłukę Blaze'a, zaraz go utłukę. Utłukę Blaze'a. O, Creepera tłukę.
Mam pierwszego fraga na początek. I otóż piękne plecy, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
No weź! No nie mnie! Kurczę, ktoś go dednął, ja chciałem tak perfidnie wejść w drogę.
Ja to dobra. Fajnie.
W rajerze.
Już chyba zginąłem, czekaj.
<laughs>
Ja raz już zginąłem i mam yy, teraz dwa kile bodajże.
A jest już koniec. Ja chyba sobie zapiszę, ile razy trzeba uderzyć jak, jaką postać, żeby zginęła.
<laughs>
Z jakiej profesji. Ja chyba sobie zacznę takie coś pisać.
To jest, to jest, nie jest głupie, ale jest też takie dziwne trochę. Dobra, kogoś zabiłem, kogoś zabiłem. Dobra, double kill, double kill! Dobra, triple kill!
No weź!
No, dałbyś kładkę.
Dzięki, że mnie tłuczesz. Bardzo mi się, bardzo mi było to...
Raz cię walłem.
O kurczę, on ma pota! A. Oj, sorry.
Zginąłem. Nie, no nie, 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 mistrz. Mistrz. Ale to jest ten killer.
A ja muszę sobie znaleźć jaki, jakiś...
Cat killer! Ale ci jakoś potkę daję pierwszy.
And to pickaxe and their sword.
Ten creeper to killer.
So white so creeper until you wanna say. Super creeper.
Robię sobie nowe konto w Minecrafcie.
Jo! Koks jabłko! Mam koksa jabłuszko.
Koks jabłka? A walnąłeś pętę?
Nie, weź mnie nie bij, bo ja mam tutaj te, te super regeneracyjne jabłuszko na sobie.
E, ty takie enchantowane?
No!
Czy koks? Nie refill, tylko koks.
Mam jeszcze miecz Hammera mam. No weź!
Ła to ja. Skąd masz miecz hamera?
Znalazłem. Koksa też. Spadł mi akurat przed nosem. Dobra, dajesz. Dwa blazy!
Co mi slime balle?
Tłuczemy je. Tłuczemy. On ma hammera. Hammer, hammer, ha!
A skąd ten hammer tutaj?
One spadają.
Paweł, co to za śmiechy są?
No weźcie!
Ty.
Fajny moment to będzie.
Przerwał to?
To taki fajny jest.
A ja mówię, ale ja mówię do ciebie.
Paweł, jesteś Paweł wredny.
Ginę.
Jest.
Mm. Daj mi go.
No dobra, za chwilę, dobra.
Koksa, jak teraz nie, nie zjem takiego złotego, to zginę. O, faktycznie leci.
A, bo na tej mapie lecą itemy z, z powietrza, no tak.
No właśnie, o to mi chodziło powiedzieć ci. Jest, następny kill. Ej, zostaliśmy we dwójkę.
No i mam...
Ej, to da...
Koksa mam!
Dobra, dajesz się tłuczemy. Ej, weź zabij tego creepera, daj. No weź!
Tłuczemy się.
Tłuczesz mnie tylko dlatego, że masz... Dajesz go, creeperze, dajesz go. BUM!
Serio, masz jeszcze dwa życia, mam jedno. Kurde, ja nie dam rady.
Tak, jak masz koksa.
Już nie mam, nie mam, to był refill.
Kurczę, byś tak perfidnie dostał spotki na obrażenie.
To było zwykłe, to nie był koks.
A, to nie był ten taki koks koks?
Nie, nie.
Tylko to był to normalny koks?
Nie, żartuję. Nie, ginę, ginę, ginę. Pół H P, pół H P.
Wyimaginowany kot. No kurczę, nie, ja nie mogę zginąć, nie mogę zginąć.
Niech to!
Miałem dwa H P, szczerze mówiąc.
Dobra, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć, pa. Jeśli ci się spodobało, zostaw like. Jeśli chcesz więcej tego typu odcinków, zasubskrybuj mój kanał i zalajkuj.
Pierogi.
Dzisiaj, no, pa.